Festiwal odpowiada Ochojskiej. Bardzo ubolewamy. Festiwal Against Gravity odpowiada na wpis Janiny Ochojskiej. Bardzo ubolewamy. Mogę w imieniu festiwalu wyrazić głęboki żal nad zaistniałą sytuacją, przekazała interim kropka p l Dominika Baranowska, rzeczniczka prasowa festiwalu Millennium Docs Against Gravity. Odniosła się w ten sposób do wpisu poruszającej się na wózku europosłanki Janiny Ochojskiej, która poinformowała o trudnościach dostania się na pokaz wyświetlanego na festiwalu filmu o Herbercie. Jedną z osób, które chciały wziąć udział w festiwalu, była założycielka Polskiej Akcji Humanitarnej Janina Ochojska. Europosłanka wybrała się w niedzielę do Kinoteki w Pałacu Kultury i Nauki na film o polskim poecie. Podczas wizyty Ochojska zwróciła uwagę na problem związany z miejscem wydarzenia. Film Zbigniew Herbert Barbarzyńca w ogrodzie do obejrzenia podczas festiwalu Against Gravity w Kinotece w P K I N. Niestety, dostępny tylko dla sprawnych. Podjazdem, a potem windą można podjechać do kasy, kupić bilet i na tym koniec. Do sali kinowej wiodą dwa piętra schodów. To jakiś żart, zapytała na Twitterze. Oświadczenie festiwalu, faktycznie, Kinoteka nie jest kinem przystosowanym do osób poruszających się na wózkach inwalidzkich, nad czym bardzo ubolewamy. Mogę w imieniu festiwalu wyrazić głęboki żal nad zaistniałą sytuacją i zaprosić panią Janinę Ochojską na kolejny festiwalowy pokaz filmu Herbert Barbarzyńca w ogrodzie, który odbędzie się w C Z W dziewiątego września w Muranowie, który jest już kinem przystosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych, przekazała interim kropka p l rzeczniczka festiwalu. Dodała, że w ofercie festiwalu są też warszawskie kina, które są przystosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, Muranów, Elektronik oraz częściowo Atlantic. Staramy się, aby filmy w programie festiwalu były dostępne dla jak najszerszego grona widzów, dlatego na przykład wybrane tytuły można też doświadczać w wersji z audiodeskrypcją dla osób z problemami wzroku i napisami dla osób z problemami słuchu. Jesteśmy festiwalem inkluzywnym, dlatego nieustannie szukamy nowych rozwiązań, aby na festiwal mogli uczęszczać także widzowie z niepełnosprawnościami wszelkiego rodzaju. Oczywiście będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, aby coraz więcej festiwalowych kin otworzyło się na widzów niepełnosprawnych, dodała Baranowska. Największy festiwal filmów dokumentalnych w Polsce Millennium Docs Against Gravity M D A G to największy festiwal filmów dokumentalnych w Polsce, którego celem jest między innymi ukazywanie fascynujących zjawisk współczesnego świata. W tym roku odbywa się pod hasłem Świat się budzi. Część kinowa festiwalu rozpoczęła się trzeciego września i potrwa do dwunastego września. Wydarzenie odbywa się jednocześnie w kilku miastach Polski, w Warszawie, Wrocławiu, Gdyni, Katowicach, Poznaniu, Bydgoszczy i Lublinie.
Podczas festiwalu zostanie zaprezentowanych prawie sto pięćdziesiąt filmów dokumentalnych z całego świata, a szczególna uwaga, jak podkreślają organizatorzy, zostanie poświęcona tym dokumentom, które pokazują ludzi aktywnie działających na rzecz ekologii, praw człowieka oraz warunków pracy.